Cześć! Dawno nie było filmu z unboxingiem, więc najwyższa pora, żeby troszkę odświeżyć tą serię. Nie wiem jak Wy, ale ja osobiście odnajduję coś wyjątkowo satysfakcjonującego w tym, kiedy oglądam otwieranie pudełek. Nie wiem, może jest we mnie jakaś cząstka kota i stąd to zamiłowanie do pudełek. No i odrobinę pewnie dziecka i to skojarzenie z niespodzianką wigilijną. Tak, mamy środek lata, a ja już myślami jestem w grudniu. Typowe. Więc cóż, zobaczmy, co do mnie przyszło i zacznijmy sobie od najmniejszej przesyłeczki i to jest coś naprawdę super na lato, ponieważ z tego, co się zdążyłam zorientować, to jest to SPF 30 na usta, balsam ochronny z marki Eeny Meeny. Ja sobie pozwoliłam, tak wiecie, otworzyć te paczuszki przed nagraniami, w sensie takim, żeby nie musieć ich rozszarpywać przed nagraniami, ale no przyznaję, że do niektórych kosmetyków ja już musiałam zobaczyć, co to jest i tak było z tym Eeny Meeny, bo mnie to bardzo zaintrygowało. Jestem ciekawa, czy ten balsam z racji tego, że jest w takim opakowaniu, czy będzie na przykład mocno płynny, czy będzie się wchłaniał całkowicie, w ogóle czy on będzie dawał uczucie nawilżenia, czy będzie potrzeba stosować pod niego jakąś dodatkową pomadkę ochronną. Jestem tego mega, mega ciekawa. Ok, czyli atomizer jest w takiej formie podania. Nie tak dawno nagrywałam Wam film o tym, jakie kosmetyki polecam do każdej części ciała. Jeżeli nie widziałyście, sprawdźcie koniecznie. I właśnie dostałam jeden komentarz, że szkoda, że nie zawarłam żadnego kosmetyku na usta, więc kto wie, może to będzie właśnie kosmetyk, który zdobędzie u mnie miano ulubieńca na usta. Ogólnie konsystencja jest ciekawa, bo ona jest emulsyjna, ale nie jest taka ultra lekka, ma pewnego rodzaju w sobie odżywczość, ale nic tłustego. No będę musiała przetestować na ustach, jak to się sprawdza, jakie jest odczucie. Teraz wybaczcie, ale wiecie, musi być prezencja, no i mam pomadkę na ustach. Ale na pewno w kolejnych dniach będę chciała ten kosmetyk przetestować. W ogóle jaki on jest w smaku. W zapachu totalnie neutralny, ma taką troszkę słodkawą nutę, ale wydaje mi się, że to jest bardziej kwestia zastosowanych surowców niż kompozycji zapachowej. Tak sprawdzę na szybko, nie widzę tutaj, żeby była jakaś kompozycja zapachowa. No jestem ogólnie bardzo ciekawa. W ogóle fajnie, że jest on bezbarwny, bo wiecie, najbardziej przy filtrach obawiam się takich na usta tego efektu rozbielenia, który no totalnie nie wyglądałby fajnie na ustach. Także przy takim pierwszym poznaniu kosmetyku zapowiada się bardzo ciekawie. Oglądajcie weekendowe vlogi, to tam na pewno zdamy sobie relacje. No i kolejny preparat, kosmetyk, urządzenie bardziej.
Mezoterapia bezigłowa od marki Skin Lovers. Odezwała się do mnie właśnie firma Skin Lovers, czy chciałabym przetestować coś od nich. No i nie ukrywam, że jako wielka fanka mezoterapii igłowej, która aktualnie z racji przebytych zabiegów ortopedycznych ma zakaz iniekcji na pół roku, tak ból, no ale wiecie jak jest, zdrowie przed urodą, więc muszę się dostosować do zaleceń lekarskich. Dlatego jak odezwali się Skin Lovers, czy nie chciałabym czegoś od nich przetestować, stwierdziłam tak, mezoterapię bezigłową jako alternatywę dla medycyny estetycznej, czegoś, co będzie wspomagało wnikanie do skóry substancji aktywnych, bo z tego, co się zapoznałam z opisem producenta, to to jest takie urządzenie, które nie potrzebuje mieć dedykowanych jakichś ampułek, serum, preparatów typowo do tego urządzenia, tak jak jest w przypadku wielu urządzeń, że muszą to być jakieś dedykowane preparaty, tylko po prostu można sobie zastosować swój ulubiony kosmetyk. W środku znajduje się ulotka z tym, jak stosować to urządzenie. No ale ja jestem jego mega ciekawa, więc sobie w ogóle zobaczmy, jak to wygląda. Okej. I z tego, co widziałam na stronie producenta, to jest tutaj kilka jakby opcji. Bardziej taka opcja, którą można sobie stosować podczas demakijażu, żeby głębiej tą skórę oczyszczać. Jest opcja chłodząca na zasinienia, obrzęki, worki pod oczami. Pod kątem anti-age można działać dwukierunkowo, bardziej impulsami elektrycznymi na mięśnie, czyli tak bardzo głęboko na skórę, żeby uzyskać taki efekt liftingu, wiecie, nie tylko skóra, ale również mięśnie, a także właśnie bardziej stymulacja włókien kolagenowych i tego, żeby skóra była bardziej napięta jako skóra. Są dwa osobne programy i jeszcze jest taka opcja nawilżenie, która jest typowo pod kątem tego, żeby stosować na przykład z użyciem ulubionego serum lub ulubionego kremu i ma sprawić, że te związki aktywne z tych serum i tych kosmetyków jeszcze głębiej wnikają do skóry. No jestem ogólnie tego mega, mega ciekawa. Nie chcę nic zepsuć. Czy ja zrobię szybki test, czy sobie jeszcze tego testu nie zrobimy? Czekajcie, nic na siłę. Najpierw sprawdźmy może poradnik użytkownika. Ok, więc zapoznałam się bardzo tak na szybko. Nie ma tutaj żadnej nakładki, nic nie trzeba ściągać. I przede wszystkim zaczynamy tak, że klikamy sobie Mode, włącza się wtedy i mamy tutaj kilka programów. I też tym samym przyciskiem możemy zmieniać programy. Jest to oczyszczanie, jest chłodzenie, właśnie taki głęboki lifting mięśni, nawilżanie i synteza kolagenu. Każdy program jest już ustawiony na jakiś odpowiedni czas, czy to 2 czy 5 minut, w zależności od tego programu i jak to powinno długo działać. Jak sobie już wybierzemy program, ja sobie dam ten kolagen, synteza kolagenu, no wiecie jaki jest, no nie? Więc to sobie ustawiam. Następnie tu jest taki przycisk LED i z jego pomocą włączamy sobie albo czerwone światełko i to oznacza, że czerwone światło bardziej nam jeszcze pobudza syntezę kolagenu i regenerację skóry, przepływ krwi i limfy.
A niebieskie światło działa przeciwbakteryjnie i sprzyja gojeniu się blizn. Więc ja bym chyba bardziej na chwilę obecną przy moich tam jakichś ewentualnych trądzikach bardziej stawiała na niebieskie, no ale jest to intrygujące. I jeszcze tutaj można temperaturę zwiększać i zmniejszać, tak żeby było komfortowo. Ale zabijcie mnie, jak to się robiło. A, level! Dobra, levelem. Daję sobie dwójeczkę na 3 możliwe, czyli takie pewnie średnie. I teraz ja się zastanawiałam, jak to się włącza, jaki zrobi start i tak dalej. Wystarczy to po prostu przyłożyć do skóry. No ja mam teraz makijaż, to może do twarzy nie będę, ale jak się przyłoży do skóry, nie wiem, czy słyszycie takie wibracje. Możliwe, że kamera i mikrofon nie są w stanie tego wyłapać, ale po prostu działa to w taki sposób, że nie działa cały czas, tylko w momencie, jak dotyka się skóry, to to zaczyna po prostu urządzenie działać, więc jest taki czujnik. No, zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie, zapowiada się bardzo ekscytująco. Bardzo dziękuję firmie Skin Lovers, że się do mnie odezwali, bo sama jestem mega podekscytowana i mam już plan na dzisiejszy wieczór. Będę po prostu mocno, mocno testować. Jeżeli Was intryguje, jak spisała się ta mezoterapia bezigłowa, to oglądajcie moje aktualizacje pielęgnacji twarzy, bo jestem przekonana, że w kolejnej aktualizacji pielęgnacji twarzy opowiem Wam coś więcej o stosowaniu. No dobra, idźmy dalej. Tym razem coś zamówione przeze mnie, bo wciąż dostaję systematycznie co jakiś czas pytania o paski Crest. Paski Crest nie są kosmetykami naturalnymi, ale nie znam lepszej metody domowego wybielania zębów niż paski Crest i ponieważ je zamówiłam, zawsze do każdego zamówienia przychodzi jakiś kod zniżkowy, także dla Was paski Crest 15% zniżki na stronie paskiwybielające.pl. Te z Was, które mnie oglądają systematycznie, to wiecie, że ja paski Crest już sobie zamawiam od dłuższego czasu. Nie jest to tak, że to jest jakaś współpraca, to po prostu ja sobie zawsze zamawiam. I kiedyś to była taka strona paskiCrest.pl, teraz oni zmienili domenę i to jest paski wybielające, ale oferta jest dokładnie ta sama, z tego co się zdążyłam zorientować. No i ja sobie te paski zamawiam raz w roku, zawsze przysyłają kod zniżkowy, ale on nie działa aż tak w długiej perspektywie czasu, więc jak ja w kolejnym roku próbuję sobie wykorzystać kod zniżkowy, to zazwyczaj jest on nieaktywny, dlatego daję go Wam na stronie Paski Wybielające z kodem rabatowym Paski Crest 15% rabatu. A wiecie co? 15% to jest dużo. Także słuchajcie, ja Wam dzisiaj daję kod zniżkowy, jeżeli ktoś z niego skorzysta za jakiś czas i chciałby w przyszłym roku się ze mną podzielić, to też będę wdzięczna za kolejny kod zniżkowy, no bo 15% przy cenach tych pasków to jest całkiem dużo, bo zestaw pasków kosztuje około 200 zł, jeżeli dobrze pamiętam.
Ja się zdecydowałam na te paski w wersji Gentle, bo miałam też te klasyczne, mocniejsze Vivid i mnie po nich autentycznie bolały zęby i nie byłam w stanie ich używać. No i teraz sobie zamówiłam te różowe dla łagodnych jakby dziąseł, delikatnych dziąseł oraz z takim efektem właśnie, żeby mnie nic nie bolało i to są moje ulubione paski, więc jeżeli w kolejnych filmach będziecie widziały, że na przykład moje zęby są bielsze, no to już wiecie, co było tego przyczyną. I ostatnia wielka paczuszka, którą tutaj mam, to Manilu. I bardzo jest mi miło, że w ogóle Manilu ponownie się do mnie odezwało, ponieważ ja absolutnie cudownie wspominam te kosmetyki, zwłaszcza ich emulsję do twarzy przeciwtrądzikową. Autentycznie to był jeden z najlepszych, jak nie najlepszy kosmetyk, jaki miałam ever do twarzy, do skóry trądzikowej. No i słuchajcie, dostałam ponownie tą emulsję. Jak jest mi miło, ultralekka emulsja do cery tłustej i mieszanej. Jak to zarąbiście reguluje pracę gruczołów łojowych, jak to pięknie wspomaga gojenie niedoskonałości. Będzie używane, będzie stosowane, jestem tego w 100% pewna. Ponadto dostałam rozświetlający krem pod oczy. Miałam go też, miło wspominam, więc chętnie do niego wrócę. Ale w paczuszce znalazła się również nowość. I to jest odświeżająca esencja micelarna do demakijażu. I z tego co kojarzę, to ona jest dodatkiem wąkroty azjatyckiej. Oparta jest o bardzo delikatne substancje myjące. W ogóle ma też fermenty w sobie, więc rewelacja pod kątem wzmacniania mikrobiomu. I tak, ma tą wąkrotkę azjatycką. I chodzi po prostu o to, że wąkrotka azjatycka jest teraz takim top, top składnikiem pod kątem i działania anti-age, i łagodzenia. Wiecie, może teraz jest lato, więc trochę o tych substancjach mocno aktywnych jest troszeczkę mniej, ale pamiętajcie, że od jesieni, wspomnijcie moje słowa, znowu będzie głośno o retinolu, będzie głośno o kwasach, będzie głośno o niacynamidzie, witaminie C i tych wszystkich składnikach aktywnych, takich mocno na skórę oddziałujących. I jako uzupełnienie pielęgnacji takiej bardzo aktywnej, aktywnie wpływającej na naszą skórę, super jest szukanie substancji łagodzących. Stąd właśnie dużo w kosmetykach biofermentów, które wspierają mikrobiom. Skwalen są często jako odbudowujące barierę hydrolipidową. Ceramidy, które wzmacniają ochronę skóry. No i właśnie wąkrota azjatycka, a także różne inne ekstrakty o działaniu łagodzącym, na przykład prawoślaz lekarski, też zyskują na uznaniu z racji tego, że one świetnie komponują się w tą taką bardzo intensywną pielęgnację. Także chciałabym przygotować dla Was film o kosmetykach z wąkrotą azjatycką, też coś więcej na temat tej wąkroty poopowiadać.
Skąd te jej właściwości wynikają, bo wąkrota azjatycka jest jednym z najlepiej przebadanych ekstraktów roślinnych. Bardzo dokładnie znamy jej działanie i stąd ona jest teraz takim coraz bardziej popularnym składnikiem aktywnym. Także chciałabym opowiedzieć Wam o takich naprawdę fajnych kosmetykach z wąkrotą azjatycką i dlatego bardzo chciałam wypróbować ten płyn micelarny jako, wiecie, że nie tylko musi to być coś takiego, że w kosmetyku do pielęgnacji musi być ta wąkrota azjatycka, w maseczce czy w kremie, bo tego typu preparaty znam i będę Wam też polecać. Ale w płynie micelarnym wszystko, co stosujemy na skórę, zawsze na nią jakoś oddziałuje. I to były już wszystkie paczki, które ostatnio do mnie przyszły. Nie było ich może zbyt dużo, ale przynajmniej wiecie, co będę w niedługim czasie testować i jakich recenzji możecie się spodziewać. Jeżeli Was coś zainteresowało, to koniecznie dawajcie mi o tym znać i co w pierwszej kolejności Was interesuje, na co będziecie czekać, na jakie filmy. Na pewno wezmę to pod uwagę przy tworzeniu kolejnych treści na ten kanał. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia! Cześć!